Jesienią liście spadają z drzew. Dla niektórych to powód do zmartwienia, bo jest bałagan, ale dla wodnych bezkręgowców to dopiero zaczyna się życie, dopiero coś, co powoduje początek ich sezonu aktywności. Po części liście spadające z drzew w parkach, na chodnikach stanowią pewien kłopot. Zbierane są na kupy, potem wywożone gdzieś poza obręb miasta. Jednocześnie bezkręgowce żyjące na tych trawnikach, łąkach kwietnych i przestrzeniach miejskich pozbawiane są podstawowego pokarmu. Dla wielu bezkręgowców, także i tych żyjących w wodach, na przykład w rzekach, opadające liście to podstawowa baza troficzna. Bez nich nie mogłyby żyć. Dopiero ewolucyjnie dostosowały swój cykl życiowy do jesiennego zrzucania liści przez drzewa. Przykład z z, ze źródła z Puszczy Knyszyńskiej, to akurat jest końcówka lata. Widać pojedyncze liście, jeszcze nie zżółkłe, ale to też doskonała baza pokarmowa. Czerwonymi kółkami zaznaczone są larwy chruścików, jedne z wielu bezkręgowców, które odżywiają się taką martwą materią organiczną. Przy lepszym wpatrzeniu się, dokładniejszym wpatrzeniu się w zdjęcie widać gdzieniegdzie liście już kompletnie zjedzone, taki szkielecik, siateczka ledwo widoczna, wymaga odrobiny wprawy. Poza chruścikami tam jest dużo, dużo więcej bezkręgowców. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego, żeby myśleć o biomasie jako efekcie fotosyntezy. I tak jest rzeczywiście, bo przede wszystkim z energii słonecznej rośliny i te lądowe, i te wodne na drodze procesów fotosyntezy tworzą materię organiczną. To można byłoby powiedzieć jest coś istotnego, ale oprócz tego ekosystemy czy biocenozy żyjące w ekosystem, ekosystemach korzystają z martwej materii organicznej. To są właśnie te opadające liście. Jesienią jest ich najwięcej. To jest tak, jakby do sklepu przywieziono nową dostawę towaru bardzo obfitą. W związku z tym nie ma co się dziwić, że bezkręgowce dostosowały swoje cykle życiowe właśnie do jesiennego opadu liści. Bardzo jest istotne to w małych strumieniach ocienionych, płynących przez las, bo tam słońca mało dociera. Nawet jeśli duża rzeka przynie, płynie przez las, to jest na tyle szeroka, że słońce dociera również do powierzchni wody i tam mogą rozwijać się makrofity, czyli rośliny żyjące w wodzie. Małe strumienie płynące przez las są całkowicie ocienione. Tu fotosynteza w niewielkim stopniu tworzy materię organiczną dla tego małego ekosystemu.
Ale tam tą główną dostawą są właśnie opadające liście z drzew, czyli jesienią silne zasilanie tych małych ekosystemów, większych również, ale może w mniejszej skali, to jest dodatkowa ilość materii organicznej. Możemy ją podzielić ze względu na wielkość cząsteczek, ta grubocząsteczkowa powyżej jednego milimetra, drobnocząsteczkowa poniżej jednego milimetra i rozpuszczona materia organiczna, zupełnie małe cząstki organiczne znajdujące się na przykład w wodzie. Cóż się dzieje, kiedy liście spadają do wody? Po pierwsze namakają, wymywana jest z nich rozpuszczalna materia organiczna, pojawiają się powoli bakterie i grzyby, kolonizują tą powierzchnię i to się dzieje w ciągu kilku pierwszych dni. Czyli część rozpuszczalnej materii organicznej jest wypłukana, znajduje się w środowisku wodnym, spływa gdzie indziej, a liście zasiedlane są przez bakterie, grzyby, a potem pojawiają się małe bezkręgowce systematycznie zjadające tę materię organiczną. Dlaczego ważne są grzyby i bakterie? Bo one dostarczają azotu i dzięki temu te opadłe liście są o wiele bardziej wartościowe z punktu widzenia bezkręgowców. Tam więcej jest związków organicznych zawierających azot niezbędny do życia. Także paradoksalnie wraz z zaleganiem liści w wodzie zwiększa się zawartość białka. Dlaczego woda tu jest ważna? Dlatego, że w środowisku wodnym, wilgotnym znakomicie rozwijają się i bakterie, i grzyby. Po mniej więcej stu dniach z takiego liścia, który wpadł do wody, na przykład już wiosną, niewiele zostaje. Bezkręgowce rozdrabniają to na malutkie cząstki, pojawia się drobnocząsteczkowa materia organiczna unoszona w rzece wraz z, z prądem wody niżej. To też się nie, nie marnuje, za chwilę o tym powiem. Po mniej więcej dwustu pięćdziesięciu dniach z liścia nie zostaje prawie nic. A więc ten okres rozkładu martwej materii organicznej nie trwa cały rok, w wodzie zna, trwa znacznie krócej. W środowisku lądowym ten proces, te proces, takie procesy mogą przebiegać nieco wolniej, nieco inaczej, czasami jest zbyt sucho, ale tam liście również są potrzebne dla bezkręgowców. A zatem wszystko to, co wpadnie do wody, systematycznie jest przetwarzane, krok po kroku zamienia się w materię organiczną wbudowaną w ciała i bakterii, i grzybów, i bezkręgowców, bezkręgowców, a potem również kręgowców. Można konsumentów podzielić nie ze względu na rodzaj pokarmu, jakie, jaki zjadają, czyli roślinożercy, detrytusożercy, drapieżcy, ale ze względu na sposób pobierania pokarmu. Zatem konsumentami tej dużo grubocząsteczkowej materii organicznej są rozdrabniacze, bo ich funkcją jest rozdrabnianie.
Spasanie to tak jak wyobrazić sobie sawannę z chodzącymi antylopami, zebrami, dużymi roślinożercami. W mikroskali bezkręgowce wodne również to wykonują. Wysysacze to takie, które wysysają zawartość komórek, na przykład glonów. Konsumentami drobnocząsteczkowej materii organicznej są zbieracze, czyli to, co na dnie znajdą, lub filtratorzy odfiltrowujący drobną zawiesinę z wody. I w końcu są drapieżcy, nie jako te gatunki, które odżywiają się innymi organizmami zwierzęcymi, ale jako napadacze, czyli aktywnie polują. Czyli jest to sposób na wyróżnione grupy troficzne ze względu na sposób zdobywania, pobierania pokarmu. Cóż się dzieje w wodzie? Widzimy bezkręgowce, akurat zaznaczone chruściki i, i drobne bakterie z grzybami. Z lądu spływa rozpuszczona materia organiczna, jest asymilowana przez bakterie i grzyby, wpadają również liście. Przez wypłukiwanie rozpuszczonej materii organicznej trafia to do obiegu, do obiegu bakterii i grzybów. One to asymilują, niejako można powiedzieć, wbudowują swoje ciało, przez to jest dostępna dla większych organizmów, zasiedlają czy osiedlają się na tychże liściach, pojawiają się rozdrabniacze i aktywnie zjadając zmniejszają wielkość materii organicznej na tą drobnocząsteczkową wraz z fekaliami i z tymi niedojedzonymi, można powiedzieć, ogryzkami trafia do kolejnego obiegu. Konsumentami drobnocząsteczkowej materii organicznej jest wiele grup bezkręgowców. Są to chociażby filtratorzy. Nie myślę tylko o małżach. One mogą występować również w wodach stojących, a w wodach bieżących to będą i chruściki, i niektóre muchówki, niektóre jętki, meszki, et cetera oraz zbieracze, czyli takie gatunki, organizmy, które zbierają tą rozdrobnioną materię na przykład z dna, czyli muszą jednak się troszeczkę natrudzić i poszukać. To są jętki, ochotki, kuczmany i niektóre chruściki. Jeśli ta drobnocząsteczkowa materia dostaje się do wody w postaci rozdrobnionych liści i odchodów bezkręgowców, trafia do puli bakterii i grzybów, które też to, to wykorzystują, niejako strącając czy włączając również materię rozpuszczoną. Cały ten obieg, czy ten komponent jest odfiltrowywany przez na przykład chruściki z rodziny Hydropsyche czy muchówki z rodziny Simulidae. Aktywnie wychwytują z wody i martwą materię organiczną, i bakterie, i grzyby, i jeszcze mniejsze organizmy. To, co spadnie na dno, zjadane jest przez zbieraczy, poszukiwaczy takich drobnych kąsków. Gdybyśmy mogli sobie wyobrazić, to z, pa-, z pańskiego stołu wszystkie te okruchy, które spadają, kiedyś zjadały psy, dzieci, być może służba.
A w ekosystemach wodnych zajmują się tym zbieracze jętki, chruściki, chironomidae i jeszcze wiele innych. Widzimy, że ten proces obiegu materii jest bardzo złożony, zapętlają się niektóre obiegi. Na ilustracji sieci łowne chruścików z rodziny Polycentropodidae, pośrodku larwy muchówek z rodziny Simulidae. One filtrują materię organiczną swoimi czułkami, a z prawej strony domek z siecią łowną wodosówek, czyli chruścików z rodziny Hydropsychidae. W różny sposób mo- może być ta materia odfiltr- odfiltrowywana. I w końcu jeszcze jedna grupa konsumentów, drapieżcy. To mogą być i ważki, i wielkoskrzydłe, widelnice, chruściki, tak jak tu widać na rysunku, na ilustracji larwę z rodziny Rhyacophilidae, niektóre muchówki i oczywiście chrząszcze wodne. Duża grupa organizmów. Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy spasaczach, a więc takich organizmach, które chodzą na przykład po kamieniu i zgryzają wszystko to, co tam porasta. Drobne glony, peryfiton z małymi organizmami typu wrotki i jeszcze inne młodsze stadia larwalne większych gatunków. Na ilustracji widać i ślimaka, i widelnicę, i chruścika z rodziny Goeridae. W wyniku fotosyntezy glony i, i, i peryfiton buduje swoją biomasę. Ta następnie jest zjadana właśnie przez zdrapywaczy. Fotosynteza to również makrofity, a więc duże rośliny typu trzcinka, mocza, trzcina, moczarka kanadyjska, et cetera. W wyniku procesów biologicznych część materii w postaci rozpuszczonej dostaje się do wody i wykorzystywana jest przez inne grupy organizmów. Może być rozdrabniana do drobnocząsteczkowej materii organicznej. Wszystko to, co zostawią z pańskiego czy wodnego stołu ci zdrapywacze, skrobacze. Te nazwy są może ta, troszeczkę takie dziwne, ale szukamy w miarę dobrych określeń na funkcjonalne grupy troficzne. Drapieżniki to duża grupa organizmów, widać bezkręgowce i zaznaczone dwie ryby, czyli kręgowce, szczyt piramidy troficznej. W wodzie tak dużo ciekawych rzeczy się dzieje. Liście, które wpadły do wody, zasiedlane są przez mikroorganizmy, trafiają do obiegu przez rozdrabniaczy. Drobnocząsteczkowa materia organiczna wykorzystywana jest przez różne gatunki filtratorów. Szlaki rozpuszczonej materii organicznej też są zaznaczone na schemacie. Widać iglony, Produkujące w wyniku fotosyntezy materię organiczną pojawiają się kolejne grupy bezkręgowców, a więc nie tylko rozdrabniacze, ale również zbieracze, czyli spasacze, filtratorzy, drapieżcy bezkręgowi, tu zaznaczeni w formie ikonki czy rysunku ważki i w końcu górny poziom troficzny, czyli drapieżcy w formie ryb. Tak dużo dzieje się w wodzie, ale podobne procesy zachodzą również na naszych trawnikach. Liście, które spadną, są ważnym komponentem materii organicznej. W ciągu kilku miesięcy mogą być wykorzystywane przez bezkręgowce. To nie tylko schronienie dla jeży jesienią, żeby miały gdzieś się schować, ale również podstawowa baza troficzna dla bardzo, bardzo, bardzo wielu bezkręgowców. Zostawmy liście przyrodzie, niech one mają coś do zjedzenia. To nie jest kwestia tylko i wyłącznie estetyki, ale wpływu na ekosystemy. I obrazek dość znany w czerwonym kółku, widać osobę ze dmuchawą spalinową, nie tylko hałas, nie tylko zużycie paliw kopalnych, ale niepotrzebne zabieranie liści z tego terenu zielonego. To nie tylko usunięcie liści na przykład przez zgrabienie, ale w wyniku nadmuchu unoszą się drobne cząsteczki organiczne, ta gleba systematycznie jałowieje wiosną i latem, tu będzie dużo gorzej, tu znacznie trudniej będzie wyrosnąć rośliną. Zatem jeśli pójdziemy na spacer, spojrzymy na chodniku leżące liście i zwłaszcza te w parku, na trawie lub te, które wpadły do wody, do jeziora, do rzeki, pomyślmy o życiu, pomyślmy o wielkim tak zwanym żarciu wielu, wielu, wielu gatunków wodnych bezkręgowców. Bez tych liści nie było dla nich by życia. One nam nie wadzą, zostawmy liście bezkręgowcom, niech żyją, niech mają co jeść.